Co wpływa na wysokość wypłaty z ubezpieczenia od utraty dochodu? Gdzie szukać informacji o ubezpieczeniach od utraty dochodu? Jeżeli zastanawiasz się, co wpływa na wysokość wypłaty z ubezpieczenia od utraty dochodu, to spytaj o to agenta ubezpieczeniowego. Wysokość wypłaty z ubezpieczenia od utraty dochodu w Polsce zależy od kilku kluczowych czynników. Suma ubezpieczenia to maksymalna kwota, na jaką został ubezpieczony dochód. Jest ona określona w umowie i zazwyczaj odpowiada procentowi miesięcznego wynagrodzenia brutto ubezpieczonego. Okres karencji. Ubezpieczyciele często stosują okres karencji, czyli czas od zawarcia umowy, w którym ochrona jeszcze nie obowiązuje. Po okresie karencji już wypłata powinna nastąpić w pełni, nie ma znaczenia, czy to dzień, czy rok po jej upływie. Natomiast w przypadku ubezpieczenia od utraty dochodu, które oferujemy klientom, jest okres wyczekiwania. I to ma wpływ na wypłatę, bo jak przykładowo ktoś ma świadczenie miesięczne w wysokości dwunastu tysięcy złotych za okresową niezdolność i jest niezdolny dwa miesiące, a okres wyczekiwania miał czternaście dni, na przykład po wypadku, to za pierwszy miesiąc dostanie szesnaście trzydziestych świadczenia miesięcznego, czyli sześć tysięcy czterysta złotych. A dopiero za czternaście dni dostanie osiemnastą trzydziestą świadczenia miesięcznego, czyli pięć tysięcy osiemset złotych. Drugi pełny miesiąc dostanie trzydzieści na trzydzieści, czyli te pełne świadczenie dwanaście tysięcy złotych. Rodzaj i zakres polisy. Umowy mogą obejmować różne zdarzenia, takie jak choroby, wypadki lub niezdolność do pracy. Im szerszy zakres ochrony, tym składka i potencjalna wypłata mogą być wyższe. Okres świadczenia w naszym wariancie, w jakim nasi klienci kupują ubezpieczenie od utraty dochodu u nas, jest tylko dwudziestoczteromiesięczny okres wypłat i to stała, niezmienna wartość. Forma wypłaty. Świadczenie może być wypłacane jako stała miesięczna renta, na przykład procent dochodu sprzed utraty pracy. Jednorazowa wypłata w niektórych przypadkach. Stopień niezdolności do pracy. Tylko całkowita niezdolność do pracy jest ubezpieczania. Rozbijamy to na okresową i trwałą. Próg dochodowy i dokumentacja. Ubezpieczyciel może wymagać przedstawienia dokumentacji potwierdzającej wcześniejsze dochody oraz zaświadczeń medycznych potwierdzających niezdolność do pracy. Nazwa próg dochodowy może być mylnie odebrana, że ubezpieczenie ma coś wspólnego z podatkiem według skali podatkowej. Warunki dodatkowe w umowie. Niektóre polisy mogą obejmować dodatkowe klauzule, takie jak ubezpieczenie na wypadek utraty pracy z przyczyn niezależnych, na przykład redukcja etatów.
Taka klauzula od utraty pracy jest spotykana praktycznie tylko w ubezpieczeniach z banku i jest bardzo dziurawa i nie daje realnej ochrony. Okres wyczekiwania na wypłatę. Często występuje pewien okres od momentu zgłoszenia roszczenia do faktycznej wypłaty świadczenia, na przykład trzydzieści lub sześćdziesiąt dni. Ustawowo towarzystwa mają maksymalnie trzydzieści dni na wypłatę, chyba że nie mogą ustalić zasadności lub odpowiedniej sumy, to wtedy mają dodatkowe czternaście dni, ale i tak kwotę bezsporną muszą wypłacić w trzydzieści dni, o ile świadczenie jest należne. Natomiast spotkaliśmy się kilka razy z polisami, gdzie ktoś musiał czekać około trzydziestu dni od zdarzenia, żeby móc w ogóle wysłać wniosek o wypłatę. Podsumowując, dokładne warunki ubezpieczenia należy sprawdzić w ogólnych warunkach ubezpieczenia danej polisy, aby upewnić się, jakie zdarzenia są objęte ochroną oraz jakie są limity świadczeń. Najbardziej pomocny w znalezieniu odpowiedzi na to pytanie jest jednak zawsze agent ubezpieczeniowy. I to jego najlepiej dopytać o nasz konkretny przypadek. W oparciu o swoją wiedzę i praktykę przedstawiamy poniżej pytania klientów o ubezpieczenia od utraty dochodu. Odpowiedzi na te wszystkie pytania mogą być uzależnione od kilku czynników i mogą się różnić w zależności od klienta. Co to jest ubezpieczenie od utraty dochodu i jak działa? Jak wybrać najlepsze ubezpieczenie od utraty dochodu? Kiedy warto rozważyć ubezpieczenie od utraty dochodu? Czym różni się ubezpieczenie od utraty dochodu od ubezpieczenia na życie? Jakie są wady i zalety ubezpieczenia od utraty dochodu? Czy każdy może skorzystać z ubezpieczenia od utraty dochodu? Jaka jest kwota odszkodowania w przypadku ubezpieczenia od utraty dochodu? Jakie czynniki wpływają na koszt ubezpieczenia od utraty dochodu? Jakie dokumenty są potrzebne do zawarcia umowy ubezpieczenia od utraty dochodu? Czy ubezpieczenie od utraty dochodu obejmuje choroby psychiczne?